Jesteśmy spiskowcy, pewnie nas kojarzysz.
No oczywiście, że was znam. Zniszczyliście ostatnio największą placówkę najwyższego porządku. Po co tu przyszliście? Zaraz wezwę patrol.
Śmierdzi tu spalenizną.
Jakby ktoś spalił pierniczki.
Dokładnie.
To przez tego waszego Trandoshanina.
W naszych szeregach nie ma żadnego Trandoshanina.
Bosk! James Bosk.
A no, no, no tak, to chyba ten. Y, Dobra, w każdym razie, jak mnie zostawicie, to będziecie mogli wziąć te prezenty.
Skorzystamy z tej oferty. Spiskowcy się ucieszą.
Weź miotłę dla miocia.
Dziękujemy ci za te dary, ale i tak się stąd wynoś.